Halo, panie Poznański? Ja dzwonię do pana, żeby panu powiedzieć, że ja nie mam teraz czasu z panem rozmawiać. Łódź nie na darmo nazywana jest łodzią filmową. To tutaj była sławna wytwórnia filmów fabularnych, kiedy nakręcono pierwszy film powojenny, Zakazane piosenki. Łódź to przecież wytwórnia filmów oświatowych. To sławny Semafor, gdzie dwa Oscary zrobiono. To w Łodzi przecież powstał film Ida, nagrodzony Oscarem. To przecież ta filmówka, ta szkoła, to Wajda, to Polański, to inni. Ludzie kochani, Łódź filmowa, polskie Hollywood. A teraz to, co jest moje. To jest mój pałac. Kiedy ja przyjechał tu w dziewiętnastym wieku, ja ten pałac kazał pobudować. To oni go ukończyli, najpierw był parter i to był rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty, tak pamiętam. Później, kilka lat później dobudowali mi piętro. Później jeszcze w latach osiemdziesiątych wieku dziewiętnastego mi to przebudowali, a wyposażenie jakie jest. Tam jest jadalnia, tam jest sala balowa, tam jest dla panów, co by cygara sobie palili, jest taki pokój mauretański, bo to taka moda była, na chińskie, na japońskie, na mauretańskie. Niech wiedzą wszyscy, co mnie stać. A to patrzcie państwo, dwa koty, bo to jest też taki szlak łodzi bajkowej. A niech wiedzą, że Scheiblera stać na to, żeby dwa koty nakarmić. Bo kot z miasta Łodzi pochodzi, a mój pałac w ilu filmów zagrał? W Ziemi obiecanej, w Stawce większej niż życie. Jest to teraz jedyne muzeum kinematografii w naszym kraju. A w tym muzeum, proszę państwa, jest coś takiego, co się nazywa fotoplastyko niejakiego Augusta Furmana. To z początku wieku dwudziestego taka machina, co to można usiąść, obrazki pooglądać, to się przesuwa. Nie dość tego, jeszcze muzyka gra. Zapraszam do Muzeum Kinematografii, do mojego pałacu. Francja miała swoich braci Lumière, to Łódź miała braci Krzemińskich. I w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym była pierwsza projekcja filmowa zaaranżowana na terenie Parku Helenów. Natomiast w tym miejscu powstało pierwsze stałe na ziemiach polskich kino. Niesamowita rzecz. Łódź również w roku tysiąc dziewięćset ósmym wybudowała kolejne kino jako budynek stały właśnie dla nowej muzy, która się zrodziła. I również w Łodzi, w dawnym W dawnym kinie Polonia. Było to największe kino, które miało około dziewięćset miejsc na widowni. Obecnie, proszę Państwa, te pomieszczenia zostały w bardzo ciekawy sposób zaaranżowane. W roku dwa tysiące trzynastym mamy tutaj pięćdziesiąt jeden apartamentów, które zostały zaaranżowane w taki sposób, że przypominają wiele filmów i polskich, i zagranicznych. Mamy tutaj również bar Stop Klatka niejakiego Antoine'a Lopé, do którego bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Jesteśmy na Piotrkowskiej, przy Grand Hotelu i oto po jednej stronie, proszę Państwa, dwadzieścia pięć gwiazd przypominających najsławniejszych aktorów polskich i aktorki. A po stronie drugiej to z kolei reżyserzy, operatorzy, wśród nich Andrzej Wajda, zdobywca Oscara. Nieco dalej Roman Polański, zdobywca Oscara, Rybczyński za film Tango, a jeszcze dalej film Ida, również Oscar. Tym stoi Łódź, Łódź filmowa, dlatego tytuł Miasta Filmu z UNESCO należał się jak zawsze.